Legenda powraca. Honda Prelude w nowym, hybrydowym wydaniu. Co o niej wiemy? Oglądaj do końca. Honda Prelude to klasyczne sportowe coupé, które zniknęło z rynku w dwa tysiące pierwszym roku. Teraz, po ponad dwudziestu latach, Honda przywraca ten model w zupełnie nowej odsłonie. Nowa Prelude zachowuje sportowy charakter, ale z nowoczesnym, agresywnym designem. Smukłe reflektory, aerodynamiczna sylwetka i sportowa linia nadwozia nawiązują do klasycznych coupé. Wnętrze ma być nowoczesne i cyfrowe, z dużym ekranem multimedialnym i sportowymi fotelami. Prelude ma być hybrydą i ma łączyć sportowy charakter z ekologicznym podejściem. Sercem modelu ma być układ hybrydowy znany z nowej Hondy Civic, co przy mniejszej masie ma gwarantować sześć sekund do setki. Premiera nowej Hondy Prelude planowana jest w Europie na dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Czy doczekamy się wersji Type R? Czas pokaże. Podsumowując, Honda Prelude wraca. Nowoczesna, hybrydowa, ale wciąż sportowa. Co sądzicie? Czy Honda powinna wypuścić też wersję z mocnym silnikiem benzynowym? Dajcie znać w komentarzach.